Czy uważasz, że Chorwacja te czary Luki Modricza, Zlatko Dalicia, który bardzo fajnie motywuje swych piłkarzy, na Instagramie napisał im tak: jedność, odwaga, patriotyzm, wiara. To nas prowadzi do celu. I też wnikliwie potrafi rozgryzać przeciwnika. To, co on na przykład zrobił, wysyła swoich asystentów do obserwowania treningów, meczów przeciwnika z Brazylią. Zrobił tak, że dzięki tym obserwacjom wystawił później na prawej stronie Praszalicza i to był klucz do zatrzymania najgroźniejszego skrzydłowego Winicjusza Juniora. Oczywiście wspomagał tego Praszalicza nasz Josip Juranović, którego znamy dobrze z Legii Warszawa. Jego wczoraj bardzo pod niebiosa wychwalał Zlatko Dalić, twierdząc, że to był najlepszy piłkarz tego meczu. To, co się Juranović nabiegał do przodu i do tyłu, unieszkodliwiając całkowicie te skrzydła brazylijskie, no to była duża historia. Dość powiedzieć, że Brazylia jedyną bramkę, którą strzeliła, to po akcji środkiem, gdy po takim bilardowym rozegraniu Neymar wszedł, a poza tym Brazylia była bezzębna całkowicie. Czy uważasz, że Dalić jest w stanie pójść dalej i zatrzymać twoją Argentynę Albicelestes?
No Dalić jest w stanie zrobić wszystko, już pokazuje to historia ostatnich lat, bo robi wyniki niewyobrażalne, ale ma też podstawy, żeby te wyniki zrobić. Wspomniałeś ty o Juranowiczu. Juranović rozgrywa fantastyczny turniej, to pokazuje, że nawet z polskiej ligi się można wybić, bo Legia była dla niego przystankiem do Celticu i jak się okazało do pierwszego składu reprezentacji, gdzie zadomowił się już podczas finałów Euro 2020, okazuje się, że ma jeszcze mocniejszą pozycję, może grać w jeszcze lepszym klubie. Jest fantastycznym zawodnikiem, jest takim zawodnikiem, taką mrówką niesamowicie pracującą dla drużyny, ale tych mrówek w Chorwacji nie brakuje i jedną z tych mrówek właśnie jest Luka Modrić, fantastyczny piłkarz. I tutaj historia zatacza koło, bo Luka Modrić, nawet ci wspominałem, debiutował w reprezentacji Chorwacji w meczu z Argentyną w Bazylei w 2006 roku w marcu, gdzie Chorwaci wygrali 3-2 i wszedł sobie chłopak z Zadaru na parę minut, nikt nie zauważył jego występu, a minęło kilkanaście lat i był jednym z liderów, którzy prowadzili reprezentację chorwackiej do zwycięstwa z Argentyną w Rosji na Mistrzostwach Świata 3-0.
W Niżnym Nowogrodzie.
Kiedy strzelił właśnie bramkę. Luka nie przegrał ani jednego meczu z Argentyną i Argentyńczycy sobie doskonale zdają sprawę, jak ciężkie czeka ich zadanie, bo tam tą Chorwację już wiele razy skreślano, że tutaj, że zaawansowana wiekowo, ale to są zawodnicy tak mentalnie silni, że to jest niewiarygodna ta drużyna po prostu, jak ona gra. Tak z drugiej strony spojrzymy na pozycję, jakich klubach grają ci piłkarze, jakie mają doświadczenie międzynarodowe, no co oni ostatnio ugrali, no to nie ma przypadku. No tak spojrzysz Zlatko Dalicia, Mistrzostwa Świata 2018, ja to był trener tymczasowy, drugie miejsce. Później masz Mistrzostwa Europy, odpadają w 1/8 finału, wychodzą z grupy, mieli tam swoje problemy kadrowe, wychodzą z grupy, przegrywając z Hiszpanią 3-5 po pasjonującym meczu. W międzyczasie wygrywają dywizję w Lidze Narodów, zostawiają w pokonanym polu Danię, Francję i Austrię i są w Final Four. I teraz Mistrzostwa Świata, kiedy mówili, że dla nich celem jest wyjście z grupy, a co będzie dalej, to co się uda, to zrobią. No jak widać, im się udaje znakomicie i wcale nie potrzebują do tego zwycięstwa, oni po prostu nie przegrywają meczów i potrafią rozstrzygnąć na swoją korzyść rzuty karne, które wykonują świetnie. Tutaj nie ma przypadku, jak się tak naprawdę cofniemy do Mistrzostw Świata poprzednich, to oni tak z Danią Luka Modrić w 116 minucie nie strzela rzutu karnego na 2-1. Mimo wszystko wytrzymują to ciśnienie, wygrywają karne później z Duńczykami. Później ogrywają Rosję na jej terenie w rzutach karnych, też sobie dają radę. Później w półfinale po dogrywce ogrywają Anglików i teraz ta historia trwa dalej. Japończycy, którzy byli niesamowicie wybiegani, praktycznie zabiegali Chorwatów, oni już resztkami sił doprowadzili do rzutów karnych, gdzie Japończycy się spalili, Chorwaci na spokoju podeszli, wygrali te karne. Brazylijczycy nie wytrzymali ciśnienia, gdzie prowadzili w dogrywce, potrafiła Chorwacja wyrównać. To pokazuje niesamowitą siłę mentalną, piłkarską i tej drużyny. I te słowa, które Dalić rzuca na Instagramie czy tam na Twitterze, jedność, te wspólne cele, to nie...
Odwaga, patriotyzm.
No, jedność, odwaga, patriotyzm, wiara to nie są puste słowa u Chorwatów, bo to jest, jak byłem na konferencji prasowej na Mistrzostwach Świata poprzednich po meczu z Anglią i pamiętam, jak Ivan Perisic pokazał na do Chorwacji i powiedział, że on dla tego kraju jest gotów zawsze się poświęcić i Chorwacja jest najważniejsza i oni tak naprawdę myślą, oni nie myślą na wakacjach, gdzie pojadą na wakacje, czy lasta wykupią, czy będą błyszczeć w social mediach, oni myślą o tym, żeby jak najlepiej grać piłkę.
Nie.